Witam Was po krótkiej przerwie, która spowodowana była moimi problemami zdrowotnymi. Całe szczęście, już jest wszystko w porządku, wracam do formy i zapraszam Was dzisiaj na nasze spotkanie warsztatowe. Widzicie, jestem w znanym Wam miejscu, jest to Biblioteka Publiczna i Dom Kultury Gminy Zduny. Przypomnę tylko, mam na imię Mirka i prowadziłam już dla Was zajęcia w czasie ferii zimowych oraz rozpoczęłam cykl warsztatów z rękodzieła. Na dzisiejszym spotkaniu wykonamy kartkę walentynkową i do pracy zapraszam dzisiaj i młodzież, i małe dzieci oraz osoby dorosłe. 14 luty tuż, tuż. Myślę, że warto wykonać taką oto kartę z życzeniami na walentynki i ofiarować osobie najbliższej naszemu sercu. Zapraszam Was do wspólnej pracy. Ta kartka walentynkowa będzie wykonywana według pomysłu ze strony internetowej Easy Hack. Po rozłożeniu tej karty, zobaczcie, mamy tutaj przeróżne życzenia dla osoby, dla której będzie ta kartka przeznaczona. Od czego zaczynamy? Przygotowany kwadrat o boku 20 cm będziemy składać na pół. Ja wcześniej pozwoliłam sobie zrobić już takie krawędzie, takie rowki, ponieważ mam grubszą kartkę o grubszej strukturze i kostką introligatorską dokładnie zaginam wzdłuż jednego boku. Zobaczcie, mam. Teraz w drugą stronę. <clears throat> Równiutko składamy. Znowu zaginam. Jeżeli ktoś nie ma kostki introligatorskiej, można to wykonać przy użyciu linijki, ołóweczka. Dobrze, czyli mam dwa boki zgięte, zobaczcie, w jedną stronę i w drugą. Teraz odwracam kartkę na drugą stronę i tym razem wzdłuż przekątnej będę zginała karteczkę. Pamiętajcie o równości. Dokładnie zaginamy. Choć miało być odwrotnie, widzicie? Miało być odwrotnie, a wzięłam w drugą stronę. O, mam. U mnie jest to lewa strona, a prawa strona jest taka błyszcząca. Lewa jest matowa. Co teraz? Odwracamy karteczkę z powrotem na prawą stronę. I zwróćcie uwagę, że od razu te kwadraty, które są przedzielone na pół, one nam się składają do środeczka. Wystarczy przytrzymać paluszkami i nam się składa kartka w ten oto sposób. Przyciskamy paluszkami i jeszcze wygładzamy mocno kostką introligatorską, żeby było wszystko równo. Proszę, zobaczcie. Czyli jeszcze raz, kartkę składamy na pół w jedną stronę, po rozłożeniu w drugą stronę, odwracamy na lewą stronę i tym razem po przekątnej, w tą oto stronę. I kartka sama nam się składa. Zobaczcie, wystarczy przegiąć, o, i składa się do środeczka w ten oto sposób. Mamy karteczkę złożoną. Co teraz? Rozkładamy. Pozwolę sobie wziąć drugi wzór. Teraz będziemy tworzyć takie oto serce. Serduszko. Jak to zrobimy? Odwracamy. Rozkładamy teraz naszą kartkę i odwracamy po lewej stronie. Ta przekątna jest po lewej stronie. Bierzemy ołówek i linijkę. Odmierzamy teraz. Zerknę na ściągawkę. Dobrze. Od tego <clears throat> narożnika odmierzam sobie 6 cm. Pomoże mi to w uzyskaniu ładnego serduszka. Teraz wzdłuż tego boku odmierzam 2,5 cm. 2,5 cm i sobie zaznaczamy. Dobrze, mamy dwa punkty. I teraz te dwa punkty musimy ze sobą połączyć, aby uzyskać, popatrzcie, aby uzyskać takie półkole. Ja teraz szkicuję sobie półkole. O. I już mam. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Jeżeli już mamy narysowane, to staramy się nożyczkami równiutko wyciąć. Odłożę tą część. <clears throat> Wycinamy małymi ruchami, wtedy uzyskamy ładne zaokrąglenie. Wycinamy.
Jeszcze chwilkę. Dobrze, już mam. Zobaczcie. Z chwilą, kiedy rozłożę, w tym oto miejscu, w tej części, w tym jednym kwadraciku uzyskałam kółeczko. Teraz po złożeniu kartki na pół, w ten oto sposób odrysowywuję to serduszko na tej części zewnętrznej. Jest. Uzyskane takie półkola wycinamy dokładnie nożyczkami. Myślę, że nie jest to skomplikowana czynność, tylko wymaga dużej staranności od nas, aby osoba obdarowana taką karteczką była zadowolona z tego, co otrzyma od nas. Jeszcze chwilkę. Musimy mieć takie trzy serduszka. Odkładamy części, które są nam niepotrzebne. Popatrzcie, mam już dwie części. Teraz musimy uzyskać na tym kwadracie z przekątną jeszcze jedno serduszko. Wystarczy tym razem złożyć w ten oto sposób i również odrysować. Odrysowujemy, to już jest nasz taki szablon. I znowu wycinamy. I już mamy prawie wycięte serduszka. Ja już sobie też tu wcześniej poprzygotowywałam pewne elementy, żeby usprawnić troszeczkę naszą pracę. Składamy, tu wycinamy, wycinamy. Jest, udało się. Zobaczcie. Uzyskałam 3 serduszka i jeden kwadrat. Zobaczcie, co się będzie teraz działo. Jeżeli te serduszka złożymy do środka, o, otrzymujemy tą kartkę taką, jak tutaj widzicie. Dobrze. Dalej będę potrzebowała kolejne elementy, żeby tutaj w środku to ozdobić. Będą to białe serduszka. Potrzebujemy do tego białej karteczki. <clears throat> Jak to teraz zrobimy? Zobaczcie, składamy sobie te moje serduszka wycięte na pół, tak żeby z jednej części uzyskać to półkole. I to półkole, tą połowę tego serca będę starała się odrysować na kartce. Jak to zrobić? Z jednej kartki musimy uzyskać 4 serduszka i jeden kwadracik. Popatrzcie uważnie, jak zrobimy. Biorę, oj, uciekła kartka. Biorę kartkę Ustalam sobie, dobrze, że tu się mi zmieści serduszko. Zaginam karteczkę tak, żeby ta krawędź na białej karteczce pokrywała się z tą krawędzią zgiętego serduszka. Dokładam. Pamiętajcie o oszczędzaniu kartki, żeby nam wystarczyło na wszystkie serduszka. Odrysowuję tu, to półkole odrysowałam. Teraz przekręcę <clears throat> moje serduszko do przodu, żeby narysować, o, zobaczcie, tą drugą część. Taką formę uzyskałam. Myślę, że jest widoczna. Co teraz? Teraz postaram się odciąć. <clears throat> Na razie odcinamy ten fragment kartki i składamy kartkę długością na pół. Już mam. I takim sposobem uzyskam dwa serduszka. <clears throat> Oj, bym zapomniała. Ale to serce jest takiej samej wielkości jak to czerwone. My musimy troszeczkę zmniejszyć to serduszko, więc około 1 centymetra rysuję w środku, szkicuję drugie serce. Staram się, żeby była odległość mniej więcej taka sama. Popatrzcie. Tak? Ta wewnętrzna część <clears throat> utworzy nam mniejsze serce. I teraz bierzemy nożyczki i wycinamy równiutko. Ciach, ciach, szybciutko, szybciutko. Pięknie. Zobaczmy. Po rozłożeniu mam serce. Sprawdzę teraz, czy ono nam będzie pasowało do tego wyciętego na czerwonej kartce. Proszę. Jest idealne. I tak postępujemy dalej, aby uzyskać 4 serduszka. <clears throat> Ja już mam przygotowane 4 serduszka. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Będzie nam potrzebna jeszcze jedna biała karteczka, znaczy biały kwadracik, przepraszam, o boku 8 cm. Z tej karteczki, która nam zostanie po wycięciu 4 serduszek, proszę wyciąć kwadracik o boku 8 cm. Już mam przygotowany taki kwadracik. <clears throat> Sprawdzę tylko, czy on mi się tu zmieści, tak? <clears throat> Coś mi gardło Boli. O, tak będzie oto wyglądało. Co teraz robimy? Teraz albo przy użyciu kleju lub też taśmy dwustronnej będziemy przyklejać te serduszka tutaj, te białe serduszka na czerwone serca. Ja już pozwoliłam sobie podoklejać. Te osoby, które ze mną uczestniczyły w zajęciach, to wiedzą, że tą taśmę trzeba przykleić i nadmiar tej kolorowej oddzielić, tak? Patrzymy, przyklejamy po lewej stronie. <clears throat> Równiutko rozmieszczamy. Mam jedno serce. Odklejam nadmiar taśmy. Jeżeli ktoś nie ma taśmy, stosuję klej do materiałów papierniczych. Tylko pamiętajcie, nie za dużo kleju, bo będzie to serduszko takie pomarszczone, tak? I będzie ten klej, żeby nie przesiąkał. <clears throat> Teraz drugie serce. Popatrzmy. Już mam taki efekt. Jeszcze jedno serduszko. Odklejam taśmę klejącą po środeczku. Proszę. Popatrzcie. Tak wygląda. Teraz w tym miejscu doklejam mój kwadracik. <clears throat> Mam w czterech miejscach poprzyklejaną taśmę. Odklejam jeszcze raz i ostatni. I też tak staram się uzyskać równe marginesy. O, proszę bardzo. Już mamy. Popatrzcie. Mam obklejone. Teraz postaram się złożyć, tak? Moją karteczkę. Oj, oj, oj. Dobrze, bo są poprzyklejane części i już mam poskładane. Popatrzcie. Moje serduszko białe jeszcze jest przyklejone tutaj z przodu. Więc po złożeniu karteczki, tak, gdy złożymy karteczkę, to serduszko przyklejamy tutaj, w tym oto miejscu. Odwrócę. Odklejam nadmiar, odklejam to zabezpieczenie taśmy.
O, mam już. Staram się równo rozmieścić. I już mam. Popatrzcie. I tak wygląda nasza kartka na tym etapie. Dobrze, co teraz? Skupimy się teraz ozdabianiem w środku. Prosiłam Was, żebyście mieli flamastry, tak? I tutaj albo jakieś kolorowe pisaki. I można teraz tutaj na tych białych sercach umieścić to, co chcemy przekazać osobie, której będziemy ofiarować naszą walentynkę. Ja sobie wcześniej też w formach serca popisałam pewne takie życzenia, na przykład jesteś dla mnie całym światem. Taka informacja może być skierowana do każdej jednej osoby i przyklejam. Jeżeli ktoś nie ma, może różne takie sekwencje napisać przy użyciu kolorowego pisaka albo flamastra. Kocham Cię dziś, jutro, zawsze, na zawsze. Taka walentynka, taką walentynkę możemy też ofiarować babci, dziadkowi, też wyrazić w jakiś sposób tą osobę kochamy, szanujemy, dbamy o nią. Szczęśliwych walentynek. Umieszczam, podejrzałam sobie, gdzie umieściłam. Mogę umieścić na tym kwadraciku. I jeszcze jeden wpis. A i ten nie ma taśmy, muszę podkleić małymi jakimiś częściami tej taśmy. Podklejamy. Uciekło mi, widzicie, przykleiła się taśma. Nie w tym miejscu, co powinna. Później ją odkleję. Dobrze. I zaraz zobaczę, cóż ja jeszcze takiego tutaj napisałam. Zaraz przeczytam. Kocham Cię z całego serduszka. I tu przyklejam. OK. Zobaczcie. Moje wpisy, mam nadzieję, że jest to widoczne, tak oto wyglądają. Pomyślałam sobie, <clears throat> że jeszcze dodatkowo ozdobię te wpisy małymi serduszkami. Dlatego prosiłam, żebyście przygotowali sobie, jeżeli ktoś ma oczywiście małe dziurkacze, i tym dziurkaczem można zrobić takie oto maleńkie serduszka.
Popatrzcie, rzeczywiście one są bardzo, bardzo małe. Jeżeli nie mamy, możemy czerwonym flamastrem pokolorować te serduszka w tych miejscach, w których sobie tylko życzymy. Malutkie, troszeczkę mi się tu zejdzie czasu, zanim to podkleję, ale chociaż może po jednym serduszku. Już też wcześniej przygotowałam sobie, popodklejałam, bo trwałoby to troszkę za długo. Tak? Serduszka można, tak jak powiedziałam, narysować albo kredką, albo flamastrem, pisakiem, cienkopisem jakimś, tak? Żeby uzyskać interesujący, ciekawy efekt, żeby ta walentynka była też atrakcyjna i kojarzyła nam się właśnie z tym wyjątkowym dniem. Dobrze. I jeszcze może po drugiej stronie. Okazywanie uczuć powinno trwać ciągle, tak? Ale to jest szczególny dzień i trzeba pamiętać o tych osobach najbliższych naszemu sercu. I jeszcze tutaj jest dwa serduszka. I zaraz kończymy. Dobrze. I już mam. Ok. Popatrzcie. Aha, jeszcze tu może na dole, żeby tak było w pełni. O, tu. Jeszcze tu. Wszystkie. Miałam nie używać wszystkich, a jednak zobaczcie, wszystkie przyklejam. <clears throat> Cała kartka w serduszkach. O. I jeszcze jedno. <clears throat> I już mamy. Proszę. Tak wygląda ozdobiona wewnątrz moja walentynka. Składamy. Teraz musimy troszeczkę poprzeginać tutaj na tych zgięciach, o, żeby ładnie nam się składała. Dobrze, już mamy. Teraz naszą walentynkę postaramy się ozdobić tutaj z przodu. Mam tutaj dwa serduszka wycięte z takiej gąbki piankowej, brokatową miałam i ją tutaj zastosujemy. Czerwone serduszko i Oczywiście kolorki mogą być inne, nie musi być szara. I prosiłam też, jeżeli nie macie dziurkaczy, możecie wykorzystać, zobaczcie, takie foremki do ciasta. Co wtedy robimy? Po drugiej stronie będę cała błyszczała, słuchajcie, od tego brokatu. Foremka ma taką krawędź bardzo ostrą i zaokrągloną. To tą ostrą krawędzią, pamiętajcie, oszczędzamy materiał, przyciskamy mocno. Przyciskamy. Odznaczył mi się kształt i teraz postaram się nożyczkami ładnie wyciąć. Czyli nie zawsze trzeba mieć dziurkacz, aby uzyskać dany kształt. Wycinamy sobie serduszko. Jeżeli ktoś nie ma takiej pianki, to można sobie serduszko także wyciąć z kartki z bloku technicznego. Albo można też i filc zastosować. Proszę bardzo. Uzyskałam srebrne serduszko. Podobnie robimy z tej pianki z czerwonym serduszkiem. Ja już sobie, zobaczcie, wcześniej wycięłam. Jakiej wielkości jeszcze, tak? Musi być to serduszko. Musi to być serduszko, ale błyszczę. Strasznie. No ta gąbka piankowa właśnie ma to do siebie, że tak się troszeczkę brudzimy. Musi być mniejsze to serduszko niż ta forma, która tu jest przyklejona, niż biała. Ja teraz dokleję sobie serduszko szare z serduszkiem czerwonym. Użyję do tego gorącego kleju, ponieważ ta gąbka może mi się na klej nie przykleić. Staram się równiutko tutaj umieścić. O, mam już te dwa elementy doklejone i ciągle błyszczę. Słuchajcie, troszkę mi to przeszkadza. Dobrze. A podłoga będzie do sprzątania. Dobrze. No i teraz popatrzcie, te dwa połączone serduszka postaram się teraz dokleić tutaj na tą białą część. Też użyję kleju gorącego. Pamiętajcie, ostrożnie z gorącym klejem. Jest gorący i można się poparzyć, tak? Więc ostrożnie, ostrożnie. I jest.
Zobaczcie, jaki mamy efekt, jaki uzyskaliśmy efekt karteczki z życzeniami, bo w środeczku mamy takie sekwencje myśli nasze skierowane do tej osoby, która otrzyma od nas tą karteczkę. Popatrzcie na wcześniejszą pracę, co jeszcze zostało. Gdybyśmy teraz tak zostawili tą karteczkę, no rozkłada nam się tak i nie ma takiego efektu, więc poprosiłam również, żebyście przygotowali wąską wstążeczkę satynową. Jeżeli nie macie takiej wąskiej, może być troszeczkę szersza i musimy teraz tą wstążeczkę od spodu podkleić, żeby można było zawiązać, aby nasza walentynka nam się tutaj nie rozkładała. Bardzo sprawnie nam praca poszła. Mam nadzieję, że nie za szybko przedstawiałam etapy pracy. Dobrze. Jak robimy teraz? Odwracamy karteczkę, bierzemy wstążeczkę, chyba tam w materiałach powiedziałam około 40 cm. Ja tu troszeczkę mam dłuższą, będzie mi łatwiej może wiązać. <clears throat> Zawsze możemy skrócić. I teraz jest pytanie, na jakiej wysokości? Jeżeli przykleimy tą wstążeczkę, może odwrócę, zbyt nisko, to niestety nie uda nam się związać. Więc postaramy się, jeżeli tu mamy przekątną tego kwadraciku, to poniżej tej przekątnej. <clears throat> Ja zaraz tak określę. O, myślę, że na tej wysokości, popatrzcie, gdy prosto rozłożę, będzie odpowiednio przyklejona ta wstążeczka. I zaraz kończymy pracę. Zobaczcie, jak dzisiaj nam sprawnie poszło. Oj, oj, oj. Ja użyję do przyklejania gorącego znowu kleju. Będzie szybciutko nam się trzymać. Odwrócę troszeczkę delikatnie na wstążeczce. Ciach, ciach, dobrze. Odwracam i doklejam. Na razie paluszkami nie dotykajcie, bo jest gorące. Gorąca jest ta wstążeczka. Podkleję jeszcze boczki, żeby tutaj mi to nie uciekło. O, mam już. Ciach. I teraz wiążemy kokardkę. Wiążemy kokardkę. Jest. Przytrzymujemy paluszkiem i kokardeczkę, a i w drugą stronę, żeby były na dół.
O, wszystko mi się tu śliska w rękach, ale jakoś damy radę. Jeszcze, jeszcze. O, i już teraz powinno być dobrze. I mocno. Teraz ściągamy kokardeczkę. Mocno dociskamy. Nadmiar wstążeczki zaraz tutaj podetniemy. Można po skosie. Jedna część i druga część. O, i to jeszcze tutaj troszeczkę uformujemy. O, i nasza karteczka jest już gotowa. Dziękuję Wam za wspólny spędzony czas. No i co? Do zobaczenia za tydzień.